Cześć, witam Was na kanale i na dzisiejszym czytaniu. Co myślisz, że jest, a jak jest w rzeczywistości? Czyli zobaczymy, no właśnie, jak sytuacja wygląda z Waszej perspektywy, a jak wygląda w rzeczywistości, tak? Czyli co tutaj karty pokażą odnośnie sytuacji, o której myślicie. Tak naprawdę ta sytuacja może dotyczyć wszystkiego, czyli relacji, finansów, pracy, no różnego rodzaju kwestii, tak? To, co aktualnie chcielibyście sprawdzić. Jak wygląda według Was, a jak wygląda w rzeczywistości. Do wyboru są dzisiaj dwie grupy. Grupa numer 1 i grupa numer 2. Wybierzcie tę grupę, która Was bardziej do siebie przyciąga. Czytanie jest czytaniem bezterminowym, więc wtedy, kiedy na nie traficie, wtedy będzie obowiązywało i jest to także czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Będzie też rada odnośnie tej sytuacji, o którą pytacie. Także myślę, że garść takich potrzebnych informacji. No dobra, to jeżeli potrzebujecie więcej czasu, żeby wybrać grupę, zatrzymajcie proszę film, a ja przechodzę już do grupy numer 1. Okay, grupa numer 1. Zobaczmy sobie, jak sytuacja, o której myślicie, wygląda z Waszej perspektywy. Jak wygląda sytuacja z perspektywy grupy numer 1? Proszę o karty. Jak sytuacja wygląda według grupy numer 1? Dobrze, mamy piątkę monet. Trójka pentakli i karta świata. Ok. Grupa numer 1. Sytuacja z Waszej perspektywy może być związana z jakimś poczuciem braku, z jakąś stratą, trudnością, brakiem pewności siebie albo w ogóle jakąś taką niejasnością w związku z tą sytuacją. To może dotyczyć jakiejś grupy ludzi, jakiejś współpracy, jakiegoś projektu, czegoś, co miało, no właśnie, co było związane najprawdopodobniej albo z kreatywnością, albo z jakimś działaniem w grupie. I tutaj z Waszej perspektywy może to wyglądać tak, jakby się miało ku zakończeniu, jakby się coś kończyło. Też tutaj bardzo mocno czuję zamknięcie biznesu na przykład, bo nie przynosił takich materialnych zysków, jakbyście się tego spodziewali, jak mielibyście nadzieję, że będzie to przynosiło zyski. Także z Waszej perspektywy tutaj jakaś sytuacja, która jest związana z innymi ludźmi, z jakąś grupą ludzi. Jeszcze przynajmniej dwie osoby są w to zaangażowane, oprócz Was, to tutaj jest jakaś strata, jakieś takie poczucie, że coś nie funkcjonuje tak, jak powinno, że jest jakiś brak, albo że, nie wiem, Wy nie macie wystarczająco pomysłów, albo nie macie wystarczająco środków do tego, żeby tutaj inwestować dalej w ten temat i w związku z tym jest zamknięcie, jest jakieś zakończenie. Zapada decyzja o tym, no właśnie, żeby zakończyć jakiś cykl, żeby coś zamknąć. Natomiast to, co się tutaj zadziewa, mam takie poczucie, że Wy możecie patrzeć trochę na zakończenie tej współpracy jako na sukces. Dla niektórych z Was może tak to wyglądać, że na przykład ta współpraca, no właśnie, Wy nie czuliście się dobrze w tej współpracy, więc część z Was może postrzegać zakończenie tej współpracy, zakończenie tego inwestowania w coś, tak, co ostatecznie nie przynosiło takich satysfakcjonujących rezultatów, jako sukces. Tak, że już na przykład nie będziecie musieli się mierzyć z jakimiś obowiązkami albo z jakimś takim poczuciem wewnętrznym braku. Coś takiego tutaj mi się pokazuje. Natomiast dla reszty może to zamknięcie wiązać się właśnie z takim poczuciem straty też, tak? Że na przykład mieliście duże nadzieje odnośnie tego, w co tutaj byliście zaangażowani, no i ostatecznie to się kończy, tak? I tutaj z jakiegoś powodu no, nie będzie możliwości kontynuowania tego. Także tutaj jest taka dosyć specyficzna wiadomość. Jeżeli to z Wami nie rezonuje, to jeszcze sprawdźcie może drugą grupę. Ewentualnie jest inne czytanie też o podobnej tematyce na kanale, już dostępne, także może tam to będzie bardziej dla Was. Zobaczmy w takim razie, bo to jest Wasza perspektywa. Tutaj też podróże mogą mieć znaczenie, jeśli chodzi o to, jak to wygląda z Waszej perspektywy. Czyli tutaj być może było dużo, dużo podróży, jakiegoś takiego przemieszczania się. Natomiast, no właśnie, to wygląda tak, jakby jakiś cykl się zamykał. I tak to wygląda z Waszej perspektywy. No dobrze, zobaczmy w takim razie, jak sprawa wygląda w rzeczywistości, czyli jak sytuacja ma się w rzeczywistości. Poproszę o karty. Jak sprawa się ma w rzeczywistości? Mamy arcykapłana.
Królową kielichów i siłę. Okej. W rzeczywistości to wygląda tak, że ta sytuacja, o której myślicie, to o czym myślicie, mam wrażenie, że Wy zdaliście sobie sprawę z jakichś emocji, które są powiązane z tą sprawą, z tą sytuacją, o którą pytacie. Tutaj jest takie poczucie, no właśnie, że cały ten proces w rzeczywistości miał na Was większy wpływ, niż moglibyście sobie zdawać z tego sprawę. Tutaj jest pewnego rodzaju wprowadzenie takiej wiedzy, tak? Po pierwsze, zajmowaliście się czymś, co wzbogaciło Was ogromnie, tak? Dało Wam masę wiedzy, jakiegoś takiego zupełnie innego spojrzenia na tę sprawę. Tak jakbyście wcześniej nie dostrzegali pewnego punktu widzenia i teraz dzięki tej sytuacji go dostrzegliście. To też miało wpływ na Wasze emocje i na to, że zaczęliście się bardziej tym emocjom przyglądać, albo że właśnie to, jak Wy się czuliście w trakcie tego procesu i te Wasze emocje zaczęły mieć ogromne znaczenie, tak? Bo być może ten projekt, ten proces, to o czym myślicie, miało bardzo duży wpływ na Wasze emocje i sprawiło, że jesteście dużo, dużo silniejsi. Dużo silniejsi także niż moglibyście pierwotnie zakładać. Tutaj też Wasza pewność siebie bardzo zyskała. Także to, o co pytacie, w rzeczywistości, czego Wy być może nie zauważacie, sprawiło, że staliście się dużo bardziej silni, dużo bardziej świadomi swoich emocji, nabraliście ogromu wiedzy, którą tak naprawdę moglibyście się dzielić z innymi, tak, tą wiedzą, którą pozyskaliście. Nawet jeżeli to coś się zamyka i Wy macie takie poczucie straty, że coś nie wypaliło, że coś nie potoczyło się tak, jakbyście chcieli, to tutaj widzę energię na zasadzie zwróć uwagę na to, co mimo wszystko udało Ci się uzyskać dzięki temu procesowi, bo jest tutaj bardzo dużo mądrości, bardzo dużo samoświadomości, wiedzy, którą możecie się dzielić, którą możecie przekazywać innym, ale także właśnie to takie połączenie z Waszymi emocjami tutaj jest bardzo ważne. I praca nad poczuciem własnej wartości i pewnością siebie. Taka, no, samoświadomość to jest właśnie to, co przychodzi tutaj do mnie, kiedy patrzę na te karty. Czyli w rzeczywistości, mimo że z Waszej perspektywy coś wygląda jak niewypał na przykład, tak, i strata czasu, strata energii, w rzeczywistości to miało ogromny wpływ na Was, tak? Odcisnęło ogromne tutaj zmiany praktycznie na całym Waszym życiu, bo te zmiany, o których tutaj jest mowa, będą miały wpływ do końca życia na Was. I tutaj jakąś ogromną wiedzę zdobyliście.
No dobrze, tak to wygląda. Zobaczmy sobie, jaka jest rada i co tutaj Wszechświat chce powiedzieć jeszcze dla grupy numer 1 odnośnie sytuacji, o którą pytają. Poproszę o karty, które będą przeznaczone dla grupy numer 1. Bądź otwarty na otrzymywanie. No właśnie. Ja tutaj czuję, że mimo, że Wy właśnie chcieliście w coś zainwestować i tutaj to coś mogło nie wypalić, to tak naprawdę otwórzcie się na to, co do Was przyszło dzięki temu procesowi całemu, bo jest tutaj bardzo dużo takiej mądrości życiowej i wkładów w Was samych, w takie umiejętności też, których nie jesteście w stanie za bardzo zmierzyć, ale kiedy przytrafiłaby Wam się podobna sytuacja wcześniej, zanim zaczęliście w to inwestować, to zauważylibyście, że macie zupełnie inne podejście teraz niż kiedyś. Zupełnie inny próg takiego przejmowania się pewnymi rzeczami też czuję. Tutaj jest za dużo blokad, za dużo jakichś trudności w związku z tą sytuacją i być może też dlatego to nie wypaliło, tak? Więc tutaj dobrze by było skupić się na tym, co mimo wszystko udało Wam się pozytywnego z tej sytuacji wyciągnąć. Być może to też nie jest czas na takie inwestycje, czy na ten proces, którym tutaj się zajmowaliście. Ale w przeciągu kilku tygodni być może zauważycie wpływ też tej sytuacji na wasze życie. Zauważycie być może właśnie, jakie te konkretne zmiany się pojawiły. Dostrzeżecie, że jest więcej tej siły w was wewnętrznej, więcej odwagi, pewności siebie, takiej też świadomości swoich emocji i tej dojrzałości emocjonalnej, ale też takiej wiedzy, którą posiedliście dzięki tym doświadczeniom. No dobrze, grupa numer 1, tak to wygląda dla Was. Dajcie znać, jak to z Wami zarezonowało. Będzie mi bardzo miło, jeśli podzielicie się swoimi wrażeniami i dacie znać w komentarzu, czy zdecydowaliście się na tę grupę. A ja zapraszam grupę numer 2. Dobrze, zobaczmy sobie w takim razie, jak sytuacja wygląda z perspektywy grupy numer 2. Jak sytuacja, o którą pytają osoby, które wybrały grupę numer 2, wygląda z ich perspektywy? Mamy Króla Pentakli. Jest piątka pentakli. I czwórka kielichów. Okay. Grupa numer 2. Ja widzę, że z Waszej perspektywy to wygląda tak, jakbyście... Tak jakby przyszła do Was jakaś oferta i Wy byście nie przyjęli jej, nie byli zainteresowani tą ofertą.
Być może postrzegacie osobę, która składa Wam tę ofertę jako kogoś, komu nie wiem, nie powinniście zaufać. Coś takiego tutaj do mnie przychodzi. Tutaj jest takie poczucie, że albo ja nie mam komuś czegoś do zaoferowania, albo ktoś jest, nie wiem, nie chcę powiedzieć podejrzany, chociaż to jest pierwsze słowo, które mi się nasuwa tutaj na myśl, ale tak jakbyście, jakby z waszej perspektywy to wyglądało tak, że ktoś wam coś oferuje, ale to nie jest wystarczające, to nie jest satysfakcjonujące, to was nie spełnia i skreślacie to od razu. Tutaj mamy kogoś, kto jest naprawdę taki, powiedziałabym, świadomy siebie, świadomy tego, co oferuje, ale albo wam rzeczywiście daje coś, co nie jest satysfakcjonujące, albo tak to właśnie wygląda z waszej perspektywy, tak? No, na razie właśnie sprawdzamy waszą perspektywę, więc może oczekujecie czegoś więcej, spodziewaliście się czegoś więcej niż to, co ostatecznie do was przyszło, albo być może czekacie na możliwość, kiedy ta osoba będzie mogła przyjść do waszego życia. Czyli to może dotyczyć na przykład relacji, w której nie ma kontaktu i macie takie poczucie wewnętrzne, no właśnie, takie wewnętrzne poczucie braku i czekacie na możliwość, kiedy wszechświat was na przykład z kimś spotka, żebyście mogli, nie wiem, wyjaśnić sobie coś. Ale tutaj ta osoba, jeżeli to jest faktycznie, jeżeli to dotyczy osoby, to to jest ktoś, kto jest w waszych oczach bardzo stabilny, ktoś, kto rzeczywiście no, ma dużo do zaoferowania, tak? Ale być może jeszcze nie pokazał, czy nie pokazała całego tego wachlarza możliwości. Coś takiego tutaj mi się pokazuje. Natomiast jeżeli to nie dotyczy osoby, chociaż tutaj bardzo mocno, no, czuję właśnie tak jakby... Jeżeli to nie jest wasza grupa, jeżeli nie pytacie o osobę albo ta kwestia nie jest związana z jakąś osobą, to obejrzyjcie może grupę numer 1, ewentualnie inne czytanie o tej tematyce, które jest dostępne na kanale, bo tutaj no bardzo mocno to widzę, tak? Coś na zasadzie właśnie ktoś albo nie daje tyle, ile bym chciała, chciał, albo po prostu nie ma jeszcze tego spotkania z tą osobą. Mimo żebyście chcieli, a tutaj jest jakiś brak, jakaś odległość być może między wami. Albo coś się nie rozwija tak, jakbyście sobie tego życzyli. Tak to wygląda z waszej perspektywy, ale zobaczmy, co tutaj się dzieje w rzeczywistości. Jak wygląda rzeczywistość? I mamy tutaj sprawiedliwość. Troszkę sobie te karty poprawię. Mamy sprawiedliwość. Jak sprawa wygląda w rzeczywistości? As mieczy i ósemka kielichów.
Poczekajcie, dajcie mi chwilkę. Ja tutaj widzę, jakbyście albo chcieli... Tutaj się dzieją rzeczy z przeznaczenia, tak? W ogóle zacznijmy od tego, że to, co się tutaj dzieje w waszej sytuacji, w tej sytuacji, o którą pytacie, albo z tą osobą, o którą pytacie, bo tutaj bardzo mocno czuję osobę, więc jeżeli nie pytaliście o osobę, to nie jest wasza grupa, bo tutaj bardzo mocno czuję coś karmicznego. Tak jakby spotkanie jakiejś osoby, postawienie wam osoby, jakby wszechświat wam postawił osobę przed wami, która miała mieć duże znaczenie, która miała wywrzeć duże znaczenie na, mówi się tak? Wywrzeć wrażenie na was. Miała ogromne znaczenie w waszym życiu, żebyście się czegoś dowiedzieli, żebyście coś zostawili za sobą. Być może ktoś traktował was w taki ubogi sposób, to znaczy z waszej perspektywy to mogło wyglądać tak, jakby ktoś nie dawał wam tyle, ile wy czujecie, że powinniście otrzymywać, tak? Czyli powiedzmy, że byliście z kimś albo jesteście z kimś, od kogo dostajecie mniej niż chcielibyście dostawać, tak? Mimo że wiecie, że na przykład ten ktoś ma więcej do zaoferowania, ale na przykład nie poświęca wam czasu, uwagi, nie wiem, no cokolwiek jest dla was ważne w tej relacji z drugą osobą. Ale tutaj to, co się wydarza, dzieje się po to, żebyście wy uzyskali jakąś wiedzę, jakąś mądrość związaną z tą relacją, z tą osobą i jakąś taką dla siebie wiedzę zdobyli odnośnie relacji, odnośnie partnerstwa i podejścia właśnie w ogóle do drugiego człowieka, ale też zostawili za sobą coś, co wam nie służy. I to się dzieje dlatego, że tak miało być. To jakby tutaj jest bardzo silnie podkreślone wydarzenie, no właśnie z przeznaczenia, tak? Takie karmiczne. Więc mogła to być relacja karmiczna, w której wy nie dostawaliście wystarczająco, na przykład tyle, ile chcielibyście, więc to się wydarzyło po to, żebyście po pierwsze na przykład poznali swoją wartość i nie zgadzali się na byle jakość w swoim życiu. Tutaj ogrom wiedzy jest dzięki tej osobie, o której myślicie. Tutaj jest ogrom wiedzy, że tak powiem, dla Was do pobrania, że tak powiem, do zaczerpnięcia, do zdobycia. Dzięki relacji z tą osobą. Wiedzy na Wasz temat i na temat relacji, ale też tego, że nie musicie się zgadzać na byle jakość i możecie zostawić to, co Wam nie służy.
Zostawić to, co Was nie spełnia i pójść po coś więcej, szukać dalej, tak? Ale z takimi nowymi parametrami jakby względem drugiej osoby. No, nie chcę, żeby to źle zabrzmiało, że parametry względem drugiej osoby. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie, żeby się nie zgadzać na mniej. Tak? Po prostu tutaj jest tego typu przekaz. Czyli prawda jest taka, że z Waszej perspektywy może być dużo właśnie takiego poczucia braku i cierpienia w związku z tym, tak? Że ktoś nie chce Wam czegoś dać, ale ta osoba miała Wam nie dać tego, bo tak po prostu wszechświat to zaplanował, że ona Was nauczy, że nie będziecie się zgadzać na mniej i ruszycie po prostu i znajdziecie osobę, która da Wam to, co byście chcieli, ale też znajdziecie to w sobie, zanim będziecie, że tak powiem, od innej osoby tego, zanim to otrzymacie od innej osoby, tak? Tutaj jest ogrom wiedzy, jakaś taka jasność umysłu związana z tą relacją. Tak jakbyście zupełnie w nowy sposób spojrzeli na relacje, na otrzymywanie w relacji, na dawanie i branie w relacji, takie wiecie, równowaga. Bardzo mocno mi się to kojarzy z Plutonem, który wyszedł teraz ze znaku Koziorożca. I jeżeli ktoś miał Plutona w siódmym domu, to właśnie te relacje, to miało bardzo duży wpływ właśnie na to, jak ktoś postrzegał relacje. I tutaj masa rzeczy się wydarzała w temacie relacji, więc jeżeli faktycznie Pluton był w waszym siódmym domu, kiedy był w Koziorożcu, albo na przykład teraz będzie, no to tym bardziej jest to potwierdzenie dla Was, tak, że tutaj być może właśnie coś z zakresu relacji tutaj się będzie musiało odbyć, tak, żebyście Wy jakąś wiedzę zdobyli, jakiś nowy punkt widzenia, dowiedzieli się czegoś o sobie także i to, jak chcecie, żeby wyglądały Wasze relacje. Bardzo mocno to tutaj czuję. No dobrze, zobaczmy, jaka jest rada w takim razie dla grupy numer 2. Duch mówi, abyście zaufali swojej intuicji. Ok, tutaj energia Księżyca wpływa na tę sytuację, jakoś dodatkowo ją wzbogaca, także najbliższe nowie pełnie mogą mieć szczególne znaczenie, albo ewentualnie możecie zauważyć, że nów wpływa w konkretny sposób na relację z waszą osobą, pełnia w inny sposób, także tutaj jest tego typu wiadomość. Ok, to jest szczęśliwa sytuacja, czyli nawet jeżeli z Waszej perspektywy to, o co pytacie, jest trudne, to ostatecznie wynik będzie pozytywny, tak? Czyli te trudy nie idą na marne. Wy wyjdziecie naprawdę dużo silniejsi i dużo mocniejsi z tej sytuacji i odchodzicie w kierunku czegoś lepszego, tak? Czyli porzucacie nawet stary schemat myślenia, patrzenia i postrzegania, żeby zmienić go na coś lepszego i to lepsze do Was przyjdzie wraz z tą zmianą właśnie schematu i perspektywy. Bardzo ciekawe czytanie. No dobrze, grupa numer 2. Dajcie znać, czy wybraliście tę grupę, czy to z Wami zarezonowało. Będzie mi miło, jeśli zostawicie komentarz i lajka i do zobaczenia następnym razem.